Witajcie, ja jestem Kuba. Dziś będziemy rozwalać smoka. Tutaj sobie już zestakuję wszystko. Muszę zebrać trochę budulca, bo jeden ze smoków ciągle mnie zwalał o z tych oto wieży, kiedy ja próbowałem się do nich dostać. Dobra. Jem szybko złote jabłko, bo jak spadnę... No właśnie. No i teraz można... No. Ej! Enderman, za co? Mam z ostrością mieczyk. Dwa Endermany przeciwko jednemu gościowi. Ja was oznaczam. O, dzięki za Ender Pearl! O tym nie pomyślałem już. O masz. Ała! Szybki. Zapomniałem dać sobie grabież na miecz. Dobra, szykujemy sobie łóżka. Dobra. Dwa razy oberwał. Gościu, ale się...
Dobra, zaraz zginie smok. Tak jestem skupiony, że zapominam ciągle, że nagrywam. Dobra, smok zaraz będzie leżał. No nie, no tyle zwierzyczek moich mi zniszczył. Tam się chyba coś zbagowało. Pewnie to jedna z moich strzał.
O, teraz to mama na pewno przyjechała.
Przepraszam, że dźwięki w tle, ale ja jestem w domu, a w domu tak zawsze jest. Dobra, zaraz zginie. O! Win! A! Nie do ognia! Wow! Ile expa! Patrzcie, w portalu jeszcze mnóstwo expa. Dobra. Nie wiem, czy wracać, czy nie chcę wracać. O! No i to było tyle z tego odcinka. Ale najpierw zobaczymy, czy nasz mieczyk jest taki dobry. Pyk. I mamy opieczony. Dobra, widzimy się w następnym odcinku.